Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Ja jestem Mr. Frog i zapraszam do oglądania. I dzisiaj poszukamy sekretów w Brookhaven. Pierwszym sekretem pewnie, o którym wiecie, to jest sekretne pokoje w banku. Żeby tam wejść, bierzemy kartę. Idziemy na górę, otwieramy te drzwi. O tym to pewnie też wiecie, że tutaj się otwiera ten safe, tylko trzeba podłożyć bombę. Bierze się bombę, podstawia się tu i safe jest otwarty. Ale też tutaj jest sekretne przejście, co prowadzi nas do takiego czegoś. Jesteśmy w takich podziemiach i idziemy tam na sam koniec. I tutaj są takie pomieszczenia. Jest jeden sekret, jak się naciśnie na tą lampę, co tutaj jest, otwiera nam się takie przejście i możemy tutaj wejść. I kolejnym sekretem jest też to, że jak się usiądzie przy tym laptopie, to są kamery całego miasta. Kolejnym sekretem jest to, że jak się tu pójdzie, otwiera nam się przejście i jesteśmy za tymi wszystkimi sklepami. To pewnie każdy z Was znał. Kolejnym sekretem jest szpital, a nie szpital, a to, co się znajduje nad nim. Bo pewnie się zastanawialiście, co taki ogromny szpital jest, a tylko jest parter dostępny. Więc żeby się tam dostać, skakujemy tu, tu i wchodzimy tutaj do tego pomieszczenia, które było prowadzone przez agencję FBI. Tutaj też jest dużo sekretów. Kolejnym sekretem jest to, że jak tutaj pod tą kapsułą się naciśnie ten oto przycisk, to się powinno pojawić. Mi się tego sekretu nie udało zrobić, za co was to przepraszam. Bo tamten sekret jest serio trudny do zrobienia. Tutaj jest taki kolejny, że jak się wyskoczy przez tą dziurę, lądujemy w recepcji. Kolejnym sekretem jest to, że jak się pójdzie w szpitalu za X-rayem, znajdziemy taki oto pokój, w którym pokoju jest notatka, trochę rozpikselowana, więc wam tego nie przeczytam, ale możecie zapauzować i przybliżyć, poczytać. To jest kolejny guzik w sekrecie, w którym są takie pokoje.
I ten pokój jest agencją, cały wypełniony jest wodą. Są tutaj też takie malutkie inne pokoje, na przykład ten. No i w ostatnim pokoju, który jest tutaj, jest ten po prawej stronie. Naciskamy ten oto guzik i jesteśmy tutaj. No i jak już tutaj wypłynęliśmy, płyniemy tutaj, idziemy tutaj i tutaj jest taka mini kamera. Musimy na nią nacisnąć. I to jest sekret. Do kolejnego sekretu potrzebny jest nam ten żółty dom, taki duży. O właśnie ten. Budujemy go. Idziemy tutaj na dół do biblioteki. I tutaj któraś z tych szafek powinna się nam otworzyć. Nie pamiętam, która to była. Więc zaraz się widzimy. Czyli jednak to było to. Musiałem sobie poszukać tutaj całą bibliotekę, żeby sobie przypomnieć. Jednak było to. Otwieramy tu. Jesteśmy w takim pomieszczeniu. Schodzimy na dół. Jesteśmy w kolejnym. Niechcący chyba zapomniałem włączyć nagrywania. I to jednak było o tutaj. Schodzimy tu, schodzimy na dół. Jesteśmy w tym pomieszczeniu. W tym pokoju jest jeszcze jeden sekret. Do tego sekretu potrzebny nam jest laptop. Siadamy na tu, na tym krześle, na tym, na tym, na tym, na tym. I wtedy chyba nam to się odpala na laptopie. Nie wiem, czy to się nam odpala, ale laptopem się nie przejmujemy, tylko tutaj gdzieś na jakimś filarze ma być taki białe coś. Musimy najpierw to znaleźć. Dajcie mi chwilę, ja to zaraz znajdę. Jednak zrobiłem ten drugi sekret, który tam się nam wyświetlał tutaj na tym laptopie, takie zielone coś. A tutaj to tylko było usiąść trzeba na tym krześle z laptopem i tutaj powinno być to coś to białego na tym filarze. Kolejnym sekretem jest policja, a nie sama policja, A tylko jedna cela, chyba to ta była, cela 2. Tak, tutaj się wchodzi, oj, tutaj wchodzi się na górę. Kurde, nie mogę tam wejść. O, wchodzi się tu na górę i tutaj gdzieś po prawej stronie jest przejście. O ile tego nie skasowano. O, jest. I idziemy tędy, trochę tu ciemno. Idziemy tędy i jesteśmy w takim oto pomieszczeniu. I tutaj jest zdjęcie jakiegoś gościa z Roblox, jakiś kijek i takie szafki. Też chcę wam powiedzieć, że z latarką do tego sekretu się łatwiej wchodzi, bo nie jest tak czarno. A to już były wszystkie sekrety z tego odcinka. A ja już kończę. Na razie, dzięki, cześć!